Michael Saylor stracił sześć miliardów dolarów. Jakim cudem? Według najnowszych statystyk, wybierając Bitcoin zamiast Ethereum, MicroStrategy mogło popełnić błąd. Oczywiście z perspektywy czasu oceniamy, że jego decyzja o zmianie gotówki swojej firmy na Bitcoin mogła być i nadal może być najlepszą decyzją w historii tej firmy. Jednak stwierdzenie, że nie ma drugiego najlepszego krypto, jest nieco naciągane, jeśli spojrzymy na aktualnie dostępne dane.
There's a crypto asset. It's called Bitcoin, right? Right? There's no second best, okay? But take all your money, buy Bitcoin.
Od dwa tysiące dwudziestego roku MicroStrategy, czyli dokładniej ich prezes Michael Saylor, inwestuje w Bitcoina. Zainwestował już imponujące sześć i pół miliarda dolarów, aby zgromadzić łącznie dwieście czternaście tysięcy bitcoinów, które aktualnie są warte około czternastu do piętnastu miliardów dolarów. A więc mógłby zainkasować dziś soczyste dziewięćdziesiąt pięć procent zwrotu ze swojej inwestycji. Ale co ciekawe, mogło być więcej. Chcesz wiedzieć dlaczego? Oto jak portfel MicroStrategy mógłby wyglądać dzisiaj, gdyby zamiast tego zainwestował w Ethereum. To właśnie ten niebieski wykres pokazuje, jak mógłby wyglądać portfel MicroStrategy, gdyby zamiast w Bitcoina zainwestowali w Ethereum. Byliby w posiadaniu niemal pięciu milionów Ethereum o wartości osiemnastu i pół miliardów dolarów. Zamiast zwrotu o siedem miliardów dolarów, w przypadku Bitcoina MicroStrategy wzrosły o jedenaście miliardów dolarów, czyli ten, czyli ten zwrot wynosiłby aż sto czterdzieści sześć procent. Co by się stało, gdyby Michael Saylor zastakował swoje Ethereum? Przy czteroprocentowym zwrocie z inwestycji zarobiłby dodatkowe niecałe pół miliona Ethereum o wartości niecałych dwóch miliardów dolarów. Czyli całkowita wartość inwestycji wyniosłaby pięć i pół miliona Ethereum o wartości ponad dwudziestu miliardów dolarów. Oczywiście mega smutne, że Michael Saylor nie wzbogacił się aż o jedenaście miliardów dolarów, prawda? Ale to nic straconego, bo jeśli Michael zamieni teraz wszystkie bitcoiny MicroStrategy na Ethereum, będzie miał prawie cztery miliony Ethereum. Więc gdyby wszystko było zastakowane, wygenerowałoby to około siedemset trzydzieści osiem milionów dolarów rocznych przychodów. A to tak naprawdę więcej niż MicroStrategy kiedykolwiek zarobiła w ciągu roku. A więc co ty myślisz? Czy MicroStrategy powinno pomieszać swoją strategię inwestycyjną tak, aby uwzględnić ekspozycję na Ethereum? Daj znać w komentarzu. Pozostając przy temacie stakingu, aktualnie trwa mega ciekawa przedsprzedaż, w której również jest możliwość stakowania tokenów, ale nie na poziomie czterech procent, jak to jest możliwe przy Ethereum. I wejdziemy sobie w zakładkę staking, zobaczycie, że możemy zastakować swoje tokeny wiener A I na zwrocie rocznym na poziomie trzystu osiemnastu procent. Brzmi spoko. Jeszcze bardziej spoko jest fakt, że ten memecoin to nie tylko mem, ale też projekt z popularną dziś użytecznością.
Mianowicie chodzi o to, że wiener A I ma być botem tradingowym, zasilanym sztuczną inteligencją. A aktualnie jest to mega gorący temat. Mianowicie już dziś Twitter zalewany jest postami o tym, jak ogromne zyski osiągają ludzie tradujący z pomocą botów. Na przykład ten autor wykręcił czterdzieści tysięcy dolarów w miesiąc na memecoinie z pomocą właśnie trading bota. Spójrzmy na to. Ten gościu twierdzi, że wykręcił niesamowite sto jeden tysięcy dolarów zysku właśnie przy tradingu z czatem G P T. I właśnie odpowiedzią na tego typu zjawisko jest wiener A I, czyli ten innowacyjny partner handlowy łączący sztuczną inteligencję z handlem, aby zapewnić predykcyjną analizę rynku w czasie rzeczywistym. Ale co ciekawe, ten projekt nie przewiduje żadnych opłat. Oczywiście, jeżeli masz tokeny wiener A I, które po prostu tak naprawdę jak już zyskasz je poprzez sprzedaży na swój portfel, możesz je trzymać, korzystać z tych funkcji albo po prostu sprzedać już na rynku, jak zostanie on listowany. I ten projekt jest o tyle ciekawy, że aktualnie dostępne możliwości sztucznej inteligencji to oczywiście dopiero zarys tego, co będzie możliwe w bliższej, no i dalszej przyszłości. Z tego powodu Wiener może w nieskończoność rozbudowywać swoje możliwości technologiczne. No więc tak. No więc aktualnie zebrali grubo ponad trzy miliony dolarów przy sprzedaży, a kolejna podwyżka ceny tokena już za niecałe dwadzieścia godzin. Więc jeśli chcecie poznać więcej szczegółów o tym projekcie, znajdziecie link w opisie tego filmu. A tam znajdziecie białą księgę, audyt, tokenomię projektu. Oczywiście, jeśli macie jakieś pytania, wiecie gdzie znaleźć komentarze. No i do następnego.